Brytyjscy górale mawiają, jeśli po pięćdziesiątce nadal jesteś niezadowolony z życia, to znak, że musisz sobie nalać następną. Przeprowadziłem ostatnio na sobie głupi eksperyment. Wmawiając sobie, że gorzej niż w dwa tysiące dwudziestym roku być nie może, odpaliłem brytyjską stację telewizyjną i przysięgam, że od tej pory telewizor to będzie mi służył wyłącznie do grania. Poziom propagandy w wyspiarskiej telewizji osiągnął level Korea Północna, ale po kolei. Mój challenge wyglądał następująco. Odpalam telewizor i przez trzy kolejne godziny wchłaniam to, co ma mi do zaoferowania brytyjskie B B C. B B C to taki brytyjski odpowiednik polskiej jedynki. No i dodatkowo, oglądając wszystkie te brytyjskie świetności, postanowiłem uważnie sprawdzić, na jakiego typu produkcje przeznaczane są obecnie pieniądze brytyjskiego abonenta. Abonament telewizyjny w Wielkiej Brytanii kosztuje obecnie prawie sto siedemdziesiąt funtów rocznie, co po kalekim przeliczeniu na złotówki daje nam jakieś osiemset osiemdziesiąt złotych. I za taką kasę spodziewałbym się przynajmniej czegoś, co... Spodziewałbym się czegoś, co no, przynajmniej nie wykrwawia uszu i nie wypala oczu. Ale nawet takie oczekiwanie to dla współczesnej telewizji wyspiarskiej zbyt dużo. Traf chciał, że na dzień dobry odpalił mi się serial Doktorzy. Doktorowie. Lekarze. Doctors to taka opera mydlana opowiadająca o życiu brytyjskiego szpitala. Brytyjska opera, która napastuje swoich widzów prawie tak długo, jak długo swoich widzów napastuje polski klan.
Nie będę liczył.
Prawie tak długo jak polski klan. No, do klanu jeszcze trochę zabrakło. Doctors zalega na brytyjskiej antenie od ponad dwudziestu czterech lat i podobnie jak klan bardzo nieudolnie przemyca do swoich odcinków wszystko to, czym aktualny rząd chciałby wysmarować wasze mózgi. Cztery lata temu doktory krzyczały o konieczności siedzenia w domu i o tym, jak ważne jest, abyś swoją babcię zaprowadził na szczepienie. Dwa lata temu doktory siały panikę, bo wszystkie te brytyjskie rowerzystki i rowerzyści zaczęli roznosić małpią ospę. A co u doktorów słychać w tym roku? W tym roku u doktorów to po całości rządzi już magia. Powiem tylko, że tak dobrego sezonu to ten serial chyba jeszcze nie widział. W odcinku, który miałem ogromną przyjemność obejrzeć, do szpitala trafił pacjent ono jego. Czy tam ono im? Komu dla nich? No ta osoba pacjencka, która zanim przejdzie do rozmowy z drugą osobą, to najpierw wymieni długą listę preferowanych zaimków, którymi należy się do niej nich zwracać. Tylko najlepsze, że głównym bohaterem tego odcinka wcale nie była ta te osoba, postacie. Odcinek to był o zacofanym i nieprogresywnym doktorze, którego poglądy podczas emisji całego programu należało naprowadzić na właściwą ścieżkę. Czy tam tęczę. No bo B B C wie, że Anglia to naród ciemny i zacofany. B B C doskonale wie, że ze współczesnej biologii i ze współczesnych zaimków to ten naród bardziej szydzi niż je szanuje. No i tak być oczywiście nie może. I dlatego ten odcinek Doktorów, w przeciwieństwie do odcinków, które zagwarantowały temu serialowi sukces, zamiast dobrej i ciekawej fabuły, miał dla swoich widzów kolejny wykład na temat dywersyfikacji, tolerancji, a także lewoskrętnej nowomowy. Ale wracając do samego serialu. No więc do szpitala przyjeżdża pacjent Onoyego i pech tego, tych pacjentów postaci polega na tym, że trafia na bardzo uprzedzonego i bardzo zacofanego w swoich poglądach doktora.
Oh, not this preferred pronoun nonsense. It's not really nonsense, is it? Sidetracked by woke nonsense!
Doktora, który reprezentuje wszystkich tych widzów o przestarzałych i kompletnie nieprogresywnych światopoglądach. No bo czajcie, ten doktor nadal wierzy, że na świecie są tylko dwie płcie. No więc odcinek tak na dobre jeszcze się nie zaczął, a już coś mi mówiło, że za te przestarzałe poglądy doktorowi trzeba będzie wymierzyć surową karę, tak aby w trakcie trwania całego odcinka miał czas nawrócić się na jedyną słuszną, tęczową ścieżkę. No a jak według was B B C nawraca zacofanego doktora? Albo inaczej, jak według was B B C nawraca zacofaną publiczność serialu? Cały odcinek tego serialu zamienia z filmu w serię tęczowych wykładów na temat zaimków i pogłębiania społecznej świadomości. Drogi abonencie B B C, wpłacający na telewizję publiczną blisko dziewięćset złotych rocznie, chcemy, abyś zgłębiał z nami prawdziwe życie i poznawał prawdziwe problemy dnia codziennego. Zamiast pokazywać ci jakieś odklejone od rzeczywistości science fiction, w którym biali lekarze pracują w Wielkiej Brytanii, w brytyjskim szpitalu, menadżerowie naszej stacji chcieliby zafundować ci dwudziestopięciominutowy wykład na temat dywersyfikacji, inkluzywnych zaimków oraz nietolerancji na innopostacie. Innopostacie, no taka grupa cyrkowa, która zawłaszczyła sobie jak do tej pory dwadzieścia procent alfabetu. Drogi abonencie B B C, jeśli posiadasz inne poglądy niż nasze, to wolelibyśmy, abyś ich nie posiadał. I teraz popatrzcie na twarz telewizyjnego pana doktora, kiedy poucza go telewizyjna pani dyrektor szpitala. To jest twarz człowieka, którego wieloletnia kariera medyczna stanęła właśnie pod znakiem zapytania, bo nie chciał zwracać się do owłosionego mężczyzny w sukience i w makijażu, Joanna! Ale najlepsze to przyszło po kilkunastominutowym wykładzie telewizyjnej pani dyrektor. Nasz telewizyjny zacofany doktor w zamian za odsiadkę na krześle i wysłuchaniu kilkunastu minut tej fantastyki otrzymał certyfikat pomyślnego ukończenia kursu świadomości i pogłębionej tolerancji. I tu mała prośba do tych wszystkich z was, którzy jakimś cudem pracują w brytyjskim N H S-ie, brytyjskiej służbie zdrowia. Wy tam serio dostajecie takie dyplomy, ilekroć menadżer od inkluzywności i pogłębiania świadomości społeczeństwa wygłosi wam stosowne kazanie? No bo B B C uczy, znaczy telewizja publiczna uczy, że taki certyfikat otrzymuje każdy pracownik szpitala, który nigdy wcześniej nie zdawał sobie sprawy, jak złym, zacofanym i nieświadomym człowiekiem się urodził. No ale po całym tym wykładzie serialu pozostało jeszcze dobrych kilkanaście minut. Natomiast stacja telewizyjna doskonale wie, że na tym edukacja skamieniałego doktora się nie zakończy. Przecież zardzewiałego człowieka, który uważa, że są tylko dwie płcie, Trzeba jakoś w tym serialu zniszczyć. Kwestionujesz moje zaimki? A, ta, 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 ta. I widząc, jak pan lekarz lekceważy swój nowo otrzymany, pachnący tęczą certyfikat, no coś tak czułem, że z jedynego normalnego bohatera w tym odcinku stacja będzie chciała zrobić obleśnego patola. No i długo to nie trwało. Już w następnej scenie serialu panu doktorowi dostaje się od skamieniałych, pachnących rdzą dziadków, które boją się poluzować swoje starożytne poglądy i iść na występ umalowanych facetów w sukienkach. Współczesna kultura nazywa takich facetów drag queens. Natomiast ja, zardzewiały dziad, bardzo sympatyzujący z panem doktorem, nazwałbym ten stan wymagającym natychmiastowej izolacji. Ale to nie wszystko. Kolega z pracy naszego doktora, lewoskrętny Brytolek, pokazuje w tej scenie, że on skamieniałym dziadem nie jest i na występy drag queens nie tylko regularnie uczęszcza, ale dodatkowo nie ma problemu, aby raz na jakiś czas w pracy narzucić na siebie ciuszki pielęgniarki. I mam na myśli wszystkie ciuszki, łącznie z bielizną. No a w następnej kolejności B B C jeszcze bardziej nurkuje w demonizowaniu głównego bohatera, stawiając go naprzeciwko kolejnemu ono jemu, czy tam czemu o jemu. No więc w dalszej części serialu w szpitalu pojawia się nowy asystent, który oczywiście nie wie, kim jest. Nie ma nawet określonego jednego imienia. Dziś każe nazywać się Sky. No i stary skamieniały dziad o zardzewiałych poglądach, pan doktor, widząc tego nowego asystenta w makijażu, każe mu natychmiast zmyć gębę i zacząć posługiwać się normalnym imieniem. No i w tym miejscu telewizja publiczna uczy, że to, jak zachował się doktor, bardzo negatywnie wpływa na cały otaczający go współczesny świat. Asystentowi jest przykro, pani recepcjonistce jest przykro, gdzieś tam w tle do szpitala wchodzi jakiś prymityw i rozpoczyna burdę. B B C za te dziewięćset złotych rocznie pragnie wyedukować wszystkich swoich widzów, że imię otrzymane podczas chrztu to jedna z tych wielu zacofanych tradycji, o których trzeba jak najszybciej zapomnieć.
What did you say your name was again?
Sky.
Is that a made-up name? What's your real name? The name you were given at birth.
No bo w tę tradycję na przykład wierzy nasz zły do szpiku kości doktor i zobaczcie, co się dzieje wokół niego. Wystarczy, że w ogóle zacznie oddychać, a wokół niego natychmiast pojawia się agresja. Nawet pacjenci boją się zostawać z nim sami w gabinecie.
Where are you going? I'm not staying here with him.
A sponsorem dzisiejszego odcinka jest Letyshops.
Internetowy serwis typu cashback, pozwalający odzyskiwać kilka procent pieniędzy wydanych na zakupy online. Każda pracująca kobieta, która ma na utrzymaniu bezrobotnego benefita ogrodowego, wie, jak ważne są zniżki, rabaty i oferty promocyjne. Rejestrując się w serwisie Letyshops, otrzymujecie dostęp do ponad trzech tysięcy sklepów online, które zrefundują Wam pewien procent wydanych pieniędzy, a także zaoferują szereg zniżek. Z Letyshops korzystam zawsze, kiedy dochodzę do wniosku, że pora już sprawić sobie nowy ciuszek, perfumy albo wakacje. Korzystam też wówczas, kiedy benefitowi trzeba kupić nową ładowarkę, bo płacze, że baterie mu się rozładowały. Ale jemu w tym wieku wszystkie baterie już się rozładowały. Sam proces rejestracji w serwisie, a następnie korzystanie z ofert cashback jest bardzo łatwy. Używając linku w opisie do filmu, wystarczy zarejestrować się na stronie Letyshops Dokonać zakupy za pośrednictwem ich serwisu i po prostu zaczekać, aż część wydanych pieniędzy grzecznie wróci na wskazane przez Was konto. Mój profil wyraźnie pokazuje, kiedy spodziewać się najbliższego zwrotu oraz w jakich promocjach aktualnie biorę udział. Dodatkowo, aby korzystać z rabatów Letyshops, nie trzeba siedzieć na komputerze. Aplikacja serwisu dostępna jest też na telefonach i tabletach. Serwis typu cashback to pomocna rzecz, zwłaszcza teraz, kiedy sklepowe ceny idą wyłącznie do góry. Po więcej szczegółów zapraszam do linku w opisie.
Dokładnie rok temu B B C z bólem serca zawiadomiło wszystkich swoich widzów, że kończy emisję serialu Doktorzy, lekarze, doktorowie, doctors. Ludzie z jakichś niezrozumiałych przyczyn przestali to oglądać. Oficjalnym powodem zakończenia emisji Doktorów miał być podobno bardzo skurczony budżet przeznaczony na tego typu produkcje. Aha, no i podobno opery mydlane nie oglądają się już tak dobrze jak kiedyś. Ciekawe dlaczego. Przecież fakt, że z serialu każdym możliwym otworem wylewały się nadwyżki propagandy, nie miał z zakończeniem emisji niczego wspólnego. A zresztą nieważne, bo dla mnie ten odcinek był naprawdę super. Bardzo fajnie pokazał, jak głęboko lewica wlazła w brytyjską telewizję. Bardzo podobało mi się, jak stacja, wcale nie na siłę, próbuje wymusić na mnie nienawiść do jedynej osoby, która w całym tym serialu zachowywała się racjonalnie. No ale wracamy do samego serialu. No więc po całym tym dniu w cyrku, znaczy po całym dniu w szpitalu, gdzie doktor z trzydziestoletnią praktyką przez cały dzień dowiadywał się, że magia to rzecz naturalna, a za uznanie jej wyższości nad tradycyjną biologią dyrekcja szpitala rozdaje dyplomy, przyszła pora na prawy sierpowy ze strony stacji telewizyjnej B B C. No więc nasz zacofany bohater po całym dniu pracy wrócił do domu, gdzie już na powitaniu czekała na niego żona wraz z ich dorastającym córko synem. Znaczy technicznie córką, ale wołającą na siebie od dzisiaj syn.
I'm a man, and I always have been.
I moim zdaniem B B C mogło całą tą dramę rozłożyć przynajmniej na dwa odcinki. Bo robiąc to w sposób, w jaki to zrobili, a więc naparzając w doktora co trzydzieści sekund tęczową propagandą, tylko utrzymali mnie w przekonaniu, że nowa ideologia wciskana jest na siłę mocniej niż więzienny banan po tym, jak upadnie ci pod prysznicem mydło. No więc zacofany pan doktor po całym tym cyrku w szpitalu wraca do domu. Tylko i wyłącznie po to, aby przy obiedzie dowiedzieć się, że jego dziecko, które przez całe życie było córką, zamieniło się w syna. No tak, w brytyjskiej stacji telewizyjnej, jeśli biologia na coś nie pozwala, to do gry wchodzi magia. I ta magia już do końca odcinka tłumaczy, że dziecko doktora po prostu urodziło się w złym ciele, z wgranym do mózgu złym zestawem emocji. Swoją drogą pan doktor, w którym stacja B B C każe mi widzieć zły przykład, przeżywał chyba swój najgorszy dzień w życiu. I zgadnijcie tylko, po czyjej stronie stanęła żona doktora. No zgadnijcie. Żona to postanowiła jeszcze bardziej dowalić do pieca, tłumacząc doktorowi z trzydziestoletnią praktyką, że to on jest zacofany i niedouczony, a ich córka jest synem. Normalny dzień w życiu normalnej brytyjskiej rodziny. A po zacofanym i skamieniałym w swoich poglądach panu doktorze którego z minuty na minutę lubiłem coraz bardziej, już do końca odcinka zaczyna się jazda bez trzymanki. A ja lubiłem go już tylko coraz bardziej,
I've never heard such a load of old nonsense in my entire life.
coraz bardziej
L G B T Q R S T U V W X Y Z.
i coraz bardziej. A kiedy pod sam koniec odcinka doktor mówi coś, co jest najprawdziwszą na świecie prawdą, a więc to, że w szpitalu na co dzień widuje dziesiątki zagubionych dzieciaków, które pod naciskiem współczesnych mediów poddają się bardzo niebezpiecznej terapii hormonalnej i w wyniku czego na własne życzenie fundują sobie nieodwracalną samodestrukcję. Ostatni głos na antenie i tak należy do Onojego, dosłownie mieszającego ojca z błotem.
There are support groups, Dad. Helplines, websites. Get some help.
Pomarańczowy Donald powiedział kiedyś: wszystko, czego dotknie woke, zamienia się w gówno. Po prawie dwudziestu pięciu latach emisji B B C ściąga z anteny serial, który dzień w dzień gromadził przed telewizorami prawie półtora miliona osób. Oficjalnie tłumaczy to cięciami w kosztach, a nieoficjalnie to jak na dłoni widać, że cała ta chora propaganda rozlewa się po Wielkiej Brytanii jak rak i nie bierze jeńców. Nie wiem, czy wiecie, ale dokładnie w ten sam sposób zarżnięto inny, bardzo popularny brytyjski serial. Doktor Who. Przez wszystkie te minione lata doktor podróżował w swojej budce telefonicznej przez czas i przestrzeń. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku doktor tą swoją budkę zaparkował w czarnej dupie. Inicjatywa Woke udupiła właśnie dwa duże brytyjskie seriale. A jeśli kolejną multimilionową markę trzeba zamienić w platformę do ideologicznych wysrywów, to zamieni się multimilionową markę w platformę do ideologicznych wysrywów. Już dawno zauważyliście, że pieniądze nie grają w tym procesie żadnej roli, prawda? Zauważyliście to chociażby w momencie, kiedy Disney po zarżnięciu ideologią woke całej marki Gwiezdne Wojny natychmiast i bez żadnego problemu zabrał się za niszczenie marki Marvel. I jedyne, co mnie w tym wszystkim cieszy, to fakt, że akurat o tym odcinku Doktorów postanowiłem pogrzebać sobie trochę więcej w internecie. No i okazało się, że B B C swoim chorym przekazem osiągnęło totalnie odwrotny efekt, a widzowie zamiast negatywnie nastawić się do doktora Bigota, tak naprawdę domagają się od stacji B B C, aby to on był głównym bohaterem spin-offu, w którym zajmie się leczeniem świata. Ale, ale, nie tylko brytyjskie B B C stara się ulepszać świat swoimi chorymi przekazami. Swoje trzy grosze do normalizacji nienormalnego postanowiła w ostatnim okresie dorzucić brytyjska firma Jaguar. No i oglądając ich najnowszy telewizyjny wysryw o nazwie Rebranding firmy, doszedłem do szybkiego wniosku, że właśnie narodził nam się nowy Bud Light.
I never expected to be an influencer or a content creator.
Yeah.
No więc oglądam w brytyjskiej telewizji to coś. W założeniach autora patrzę moimi oczami na odświeżenie skostniałego wizerunku firmy, która od dziesiątek lat produkuje samochody. Nie najgorsze samochody, ale cholernie zawyżone cenowo. W trakcie trwania tego pokazu nie widzę ani jednego auta. Widzę za to zlepek osobopostaci, które bez problemu wygrałyby Eurowizję. Zlepek osobowości, które nie załapały się na otwarcie Igrzysk Olimpijskich we Francji. No i wniosek nasuwa się sam. Do drzwi kolejnej rozpoznawalnej marki zapukało woke. I tym samym reputację, którą w pocie czoła budowano przez ostatnich dziewięćdziesiąt lat, Zniszczono w dziewięćdziesiąt sekund. Przecież to już nawet nie jest Jaguar, tylko Faguar. A może Draguar? Tak, tak, wiem, bo ja nie rozumiem przekazu. Jaguar przecież zawsze kojarzył się z samochodem klasycznym, skierowanym do ustatkowanego mężczyzny pod pięćdziesiątkę. Pora wymienić cały ten skostniały wizerunek firmy i zaprezentować tę markę nowemu pokoleniu. Dokładnie temu pokoleniu, które według brytyjskich mediów samo sobie wybiera płeć przy narodzinach. Pokolenie, w którym mężczyźnie i jego partnerowi na luzie rodzi się dzieciak. Nową markę pora zaprezentować pokoleniu, które nie ma kasy, aby wyprowadzić się od rodziców. Więc tym bardziej nie stać go na nowego Faguara. Cały ten spot reklamowy nie wygląda nawet jak rebranding firmy samochodowej. Bardziej przypomina mi to zapowiedź kolejnej animacji Disneya, która zamiast bawić, zajmie się robieniem wykładów na temat tożsamości płciowej. Czy Jaguar naprawdę myśli, że za jego przykładem pójdą teraz pozostali producenci samochodowi? Czy ktoś, kto w firmie Jaguar zaakceptował to dzieło, wie w ogóle, czym zajmuje się firma Jaguar? A najbardziej wkurza mnie fakt, że tysiące porządnych ludzi, którzy dzień w dzień chodzą do roboty, którzy pracują w fabrykach, w sprzedaży, w dystrybucji tych pojazdów, prawdopodobnie już niedługo straci pracę, gdy Jaguar upadnie w wyniku tej marketingowej katastrofy. Po raz kolejny jakaś mega oświecona agencja reklamowa, mająca kompletnie w czterech literach historyczny wizerunek firmy, mająca kompletnie w dupie, kim są klienci Jaguara, co sobie cenią, postanowiła na pierwszym planie promować swoją ideologię. Jaguar! Transport znowu jest trans! Zamiast przede wszystkim celować w dotychczasowych klientów Jaguara, a więc tych pięciu kolesi, których stać na stylowe, eleganckie i luksusowe produkty, agencja tęczowych wojowników postanowiła uderzyć we wszystkie te aktywistyczne dziwaki. Dokładnie te, które całymi dniami siedzą w kawiarniach i nie mają kasy, żeby zapłacić rachunek za telefon. No i czuć, że ktokolwiek robił tę reklamę, robił ją na długo przed tym, zanim poznaliśmy oficjalne wyniki wyborcze w Stanach Zjednoczonych. Kamala na pewno wygra. Kamala da łapkę w górę za nowy Jaguar. Kiedy jednak okazało się, że cały świat zmęczony jest już całą tą polityką tożsamości, a ta reklama to zwykłe gówno. Dyrektor zarządzający marką Jaguar, Rawdon Glover, winę postanowił zrzucić na nas, odbiorców. To, że reklama nie weszła i jest powszechnie tak mocno krytykowana, to wina naszej głęboko skrywanej nietolerancji i nienawiści. To wszystko przez zakorzeniony w nas brak tolerancji na zmiany. Pan menadżer marki, niczym różowy lew z różowymi pazurkami, broni tych wszystkich zmian argumentacją, że celem firmy było odświeżenie skostniałego wizerunku, wyróżnienie się w skostniałym świecie reklam samochodowych. I to nie jest tak, że reklama wam się nie podoba. Wy jesteście jak ten doktor z serialu Doktor. Nie jestem do końca przekonany, czy polityka obrażania dziewięćdziesięciu dziewięciu procent klientów firmy to dobry pomysł na marketing. Natomiast od tej pory doskonale wiem, co ma wspólnego ze sobą statek o nazwie Titanic, Zeppelin o nazwie Hindenburg oraz producent samochodowy o nazwie Jaguar. Gdyby Titanikiem sterował menadżer marki Jaguar, to po uderzeniu w górę lodową wrzuciłby wsteczny bieg i w tą górę przywalił jeszcze raz. Czy mi się wydaje, czy Disney w bardzo podobny sposób broni wszystkich tych swoich kinowych i streamowych potworków, których nikt nie chce oglądać? Ciągle powtarzają, że ich dzieło wyszło super, tylko my jesteśmy za nisko, żeby widzieć tak wysoko, że to z nami coś jest nie tak, że gówniane dzieło jest tak naprawdę naszą ofiarą, że jesteśmy nietolerancyjni, zamknięci na zmiany. No a ja się pytam, co jest nie tak z brakiem tolerancji? Przecież to ja wybieram, co toleruję, a czego nie toleruję. A na koniec zerknijcie sobie na telewizyjną reklamę brytyjskich linii lotniczych Virgin Atlantic. Reklamę, która obok już dziś wstąp do brytyjskiej armii w angielskich kinach wyświetlana jest najczęściej. Reklamę tak obudzoną i tak inkluzywną, że dochodzę do wniosku, że w szeregach tej firmy nie ma miejsca na osobę z normalnym C V. Reklamę, która pokazuje, że w locie transatlantyckim najważniejszy jest trans. No i ponownie, pojęcia nie mam, dlaczego firmie lotniczej tak bardzo zależy, aby ich bilety sprzedawały się gorzej niż u konkurencji. No chyba że jak zawsze, dział marketingu zatrudniony do produkcji tego wysrywu ponownie myślał, że w reklamie chodzi o ideologię, a nie o sprzedaż. Gdyby to mnie zatrudniono do nakręcenia reklamy linii lotniczych, to być może chciałbym w niej pokazać, w tej reklamie, jakieś egzotyczne kierunki lotów, ale raczej na bank nie chciałbym pokazać tam, jak wygląda współczesny brytyjski akademik. Drogie brytyjskie oświecone woke potworki, które na bank zdemonetyzowały mi to wideo. Przyjmijcie na koniec tego odcinka dobrą radę od zardzewiałego dziada zmywaka. Kiedy wiesz, że znalazłeś się w dziurze, z której nie potrafisz się wydostać, to przestajesz dalej kopać. Wielką Brytanię zbudowali mężczyźni w pracowniczych kombinezonach i robotniczych butach. To smutne, że za jej koniec odpowiadać będą misiaczki w geterkach. Hej patroni, dziękuję za wspieranie tego programu. Waszą pomoc cenię tym bardziej, że odcinki takie jak ten niemal z miejsca trafią na śmietnik YouTube'a jako content szkodliwy społecznie. A osobami, które w tym miesiącu na konto kanału wpłaciły najwięcej, okazali się Tamworth Roofing, Roof Done Right Limited, Ewelina Węglarz, Nefretete sklep Peterborough, Paweł Lewicki, swoją drogą witamy na pokładzie, Anna Jakubowicz, Jarosław Góra, Paweł Kozłowski, Krzysztof Bryja i Martin Bydlosek. A na koniec ciekawostka dnia. Podobno reklamę Virgin Atlantic po raz pierwszy wyświetlono ludziom podczas lotu, kiedy samolot był w połowie drogi do Stanów Zjednoczonych. Zniesmaczeni pasażerowie wstali i wyszli. Do następnego!